Szanowni Państwo, nareszcie u nas. Najwspanialszy film na świecie. Klasyczna opowieść Walta Disneya, Dumbo. Wzruszająca historia małego słoniątka o ogromnych uszach.
Patrzcie tylko, jakie on ma uszy.
Czy to jest powód do rozpaczy?
Nasz mały przyjaciel odkrywa, że w cyrkowym namiocie życie jest pełne wzlotów, upadków
Co się tu dzieje?
i wstrząsów.
Ratunku! Związać ją!
Wspaniała historia, pięknie opowiedziana przez mistrzów disneyowskiej animacji.
Cóż za głupiec ze mnie. Te uszy, spójrz tylko, Dumbo, jasne. Przecież to świetne skrzydła. Te uszy będą fundamentem twojej kariery. Wyniosą cię w górę, wyżej, wyżej i wyżej. Fruwaj! Koniec!
Uroczy mały słonik z miejsca podbije wasze serca swoim nieodpartym wdziękiem. Ten film to wspaniała rozrywka dla całej rodziny. Bez względu na wiek każdy z nas pokocha niezapomnianego bohatera klasycznej animacji Walta Disneya, Dumbo.